Spotykamy się dzisiaj na podsumowaniu projektu CAMP, czyli Centrum Aktywnych Mieszkańców w Poznaniu. Projektu, który mamy przyjemność realizować od 3 lat na terenie województwa wielkopolskiego. Wiecie już, że od lat organizujemy szkolenia, warsztaty i udzielamy doradztwa, które pozwalają Wam rozwijać Wasze działania. Dzięki Campowi mogliśmy wspólnie z Wami zainicjować więcej działań. Zaczęliśmy od stworzenia miejsca dla liderek i liderów NGO na Chwaliszewie, w którym możecie pracować i organizować własne wydarzenia. Nasi doradcy ruszyli z plecakami do różnych zakątków Wielkopolski. Wspieraliśmy powstawanie lokalnych centrów organizacji pozarządowych. Spotykaliśmy się także na wydarzeniach integrujących, bo wiemy, jak w trzecim sektorze ważne są relacje. Zainspirowani naszymi partnerami z Norwegii wypracowaliśmy dla Was gotowe rozwiązania. Projekt CAMP dobiega końca, ale zostają z nami otwartość, współpraca i chęć rozwoju trzeciego sektora. Do zobaczenia w Wielkopolsce.